Witam, w tym filmie chciałbym Wam pokazać urządzenie, jakim jest pager. Urządzenie to jest stosowane do komunikowania się poprzez komunikaty tekstowe, które można odczytać z tego malutkiego wyświetlacza. W niektórych modelach jest on większy, ale w moim przypadku jest malutki. I aby wysłać taki komunikat, należy zadzwonić na centralę, której numer podany jest zazwyczaj z tyłu urządzenia, i podać treść wiadomości oraz numer bipera, na który ma to zostać wysłane. Aby zadzwonić do centrali, w tym przypadku sieci metrobip, należy wybrać numer dziewięćdziesiąt sześć czterdzieści sześć i to jest numer do operatora na centralę i można wtedy wysłać wiadomość na takie urządzonko. Z tyłu mamy również nieco więcej ciekawych informacji, na przykład numer bipera, który jest podany w tym miejscu oraz tutaj jest podany ponownie. Jak widać, jest to z sieci metrobip i tutaj dopisek zero abonamentu. I urządzenia można było kupić na abonament lub bez abonamentu. W moim przypadku bez abonamentu, ale były wersje z abonamentem i te bezabonamentowe na szczęście nie miały potem żadnych opłat. Jedyna opłata to zadzwonienie na centralę i koszt połączenia. Tylko że takie urządzenia w latach dziewięćdziesiątych były naprawdę drogie, kosztowały trzysta do czterystu złotych. Tyle że w tamtych czasach było to bardziej opłacalne niż telefon komórkowy, bo było po prostu wiele tańsze i opłata była i tak jednorazowa, czyli zakup takiego urządzenia. Z tyłu mamy również numer seryjny urządzenia. E, tutaj mamy bateryjkę, zwykły mały paluszek, a tutaj mamy suwak, który po zamocowaniu klapki, e, utrzymuje ją w pozycji zamkniętej, żeby nic tu nam się nie otworzyło. E, niestety u mnie brakuje klapki, ale urządzenie i tak jest w fantastycznym stanie i ciężko coś takiego dostać praktycznie bez żadnych rys. Często w wyświe-, wyświetlaczach padały pojedyncze piksele i w efekcie komunikaty były nieczytelne. W moim przypadku wszystko jest czytelne, lecz niestety na to urządzenie już wiadomości wysłać nie można, bo trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku zostało zakończone wsparcie. Sieć metrobip zakończyła je jako ostatnia.
A co do funkcji takiego pagera oprócz komunikacji, no to wiadomo, pokazuje godzinę, niestety w systemie dwunastogodzinnym. Tutaj pokazuje datę, miesiąc oraz dzień i posiada trzy przyciski. Gdy przytrzymamy przycisk zielony, uruchamia się nam podświetlenie ekranu. Dość słabe, ale w trudnych warunkach oświetleniowych jest oczywiście pomocne. I co jeszcze oprócz podświetlenia oferuje nam takie urządzonko? Przyciskiem menu wywołujemy oczywiście wybór konkretnej funkcji. Tutaj mamy Controls, Alerts, Alarms i to w zasadzie wszystkie funkcje. Wejdźmy sobie w kontrolę i tu możemy wyłączyć urządzenie, ustawić czas i datę, ustawić scroll, cokolwiek to jest. Są to efekty przejścia, jak widać. Załóżmy, że ustawimy ten i wycofamy. I tutaj dalej mamy alerty. I tutaj mamy wibracje, audio. Tutaj dźwięk, dźwięk ciągły lub brak. Tutaj wibracja w tym urządzeniu jest dość mocna, ale ja wybiorę tak jak wcześniej było audio. I tutaj mamy dźwięki do wyboru. Ustawię ten. Dalej mamy alarmy. Można ustawić budzik na dowolną godzinę i datę. Wszystko powinno działać. I to są w zasadzie wszystkie funkcje, jakie oferuje to urządzenie. Kiedyś było bardzo pomocne, bo można było mieć takie coś praktycznie za darmo, nie licząc opłaty jednorazowej.
I po prostu chodziło się do budki telefonicznej, wybierało numer, można było użyć, jak to się mówi, lewej karty lub wpisać specjalny kod, aby zadzwonić za darmo i w tym wypadku połączenia z budki telefonicznej były darmowe, a w efekcie korzystanie z tego urządzenia również było darmowe. Bardzo fajna opcja. Teraz są używane w różnych firmach, które nie chcą przechodzić na nowsze systemy komunikacji, a w tym przypadku jak jest centrala prywatna, urządzenia są dalej wspierane. Niestety u mnie jest urządzenie u operatora, także nie można po prostu na nie wysłać wiadomości, bo nie jest wspierane. Do urządzenia, w tym przypadku Motorola, były również dodawane takie etui z klipsem, który można było przypiąć na przykład na pasek. Tak urządzenie w nim wyglądało. Miało dodatkową ochronę wyświetlacza i wszystko było w odpowiedni sposób zabezpieczone. Wpinane jest na zatrzask. Tutaj jak widać jest malutki otworek, a tutaj wypustka. Klips również jest oryginalny od Motorola i wszystko jest zachowane w stanie bardzo dobrym. Jeśli chodzi o to urządzenie, to to by było wszystko. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się z tego filmu czegoś ciekawego, na przykład jak działa pager. To by było na tyle. Do zobaczenia, cześć.